Dochodzi godzina 11, mamy wtorek. Piękna pogoda. Jestem w dzielnicy cesarskiej, w miejscu, gdzie kiedyś istniał Fort Tietzen. Dzielnica cesarska, czyli dzieło wybitnego urbanisty, chyba niemieckiego, o ile dobrze pamiętam, Józefa Stiebena. Lubię tu przebywać, jest przepięknie. Niektórym te neoromańskie budynki zaprojektowane na początku XX wieku nie podobają się, ale zawsze mogą spojrzeć na neorenesansowy gmach Collegium Minus Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Po prostu otaczany jestem tutaj przez piękno. Chcę powiedzieć o tych <clears throat> po oczach walących tablicach, które umieszczono w zabytkowych parkach, no, dzielnicy cesarskiej, ringu Stiebena. To nie jest jedyna taka tablica, tych tablic jest więcej. Stoją również one w parku Marcinkowskiego. Nie podoba mi się to. Jako estecie, jako twórcy na Gemeli Poznańskiej nie podoba mi się taki gwałt na przestrzeni, szczególnie kiedy jest on dokonywany przez instytucje, które powinny stać na straży ochrony krajobrazu. Dużo się o krajobrazie mówi, o jego wartości, ale niestety zupełnie inaczej wygląda to w rzeczywistości. Nie uważam, aby ta tablica była tutaj niezbędna. Informuje ona o pomniku przyrody Alei imienia Mickiewicza, tutaj te platanowa aleja. Naprawdę, czy trzeba informować o czymś takim za pomocą takich czerwonych, brzydkich, pomazanych, jak już widzicie, ponaklejane, jakieś tutaj naklejki są. Wszystko jest po prostu bardzo słabej jakości. Ten nasz orzełek tutaj niestety musi się wstydzić tego chyba też dosyć mocno. Tak, wiem, trochę się rozgadałem, ale mam jeszcze około 10 minut do spotkania tutaj w tym pięknym budynku, więc sobie tak tutaj z wami prowadzę monolog. W sprawie tych tablic odezwałem się do ministerstwa, aby coś z tym w końcu zrobiono, bo nie może być tak, że instytucje odpowiedzialne za ochronę konserwatorską, za przyrodę, dopuszczają się takich działań.
To było jakoś chyba na początku roku i wówczas Ministerstwo Dziedzictwa, Kultury i Dziedzictwa przychyliło się do mojego wniosku, wskazując w odpowiedzi, że jak najbardziej przychylają się do mojej propozycji zmian w rozporządzeniu, która miałaby określić inne wymiary, mniejsze oczywiście tych tablic, no i w ogóle czy one powinny być stosowane w takich miejscach. No zobaczcie, jak tu jest pięknie. Piękne miejsce, zielone, złote teraz podczas jesieni. No i ona. Ale wracając do odpowiedzi ministerstwa. No i oczywiście wszystko trwa, wszystko trwa. Już powoli zbliżamy się do roku od czasu, kiedy to zapytanie do ministerstwa wysłałem. I postanowiłem ich zapytać, co się dzieje w temacie. No i otrzymałem odpowiedź w ubiegłym miesiącu, w październiku. No, że proces legislacyjny oczywiście jest bardzo długim procesem, że zmiany w rozporządzeniu już się rozpoczęły, ale niestety muszą również określić, ile tych wspaniałych tablic znajduje się w Polsce, aby mogli określić koszty ich usunięcia. Zobaczcie, w jakim państwie my żyjemy, że najpierw bez refleksji stawia się takie coś za nasze publiczne pieniądze, oczywiście, czyli wspólne, czyli niczyje. A potem, kiedy ktoś przychodzi z inicjatywą zmiany i przychylają się nawet do tej zmiany, no to trzeba policzyć to wszystko i wydać pieniądze na ich ewentualne usunięcie. Drugim czynnikiem, który opóźnia działanie, jest niestety, i to się do tego ministerstwo w tym piśmie przyznało, braki kadrowe i ważniejsze zadania. Ja pierdzielę, wiecie co, od 13 lat zapierdzielam na rzecz miasta, nie mając nic z tego, oprócz własnej satysfakcji, no i dobrego słowa od was i fajniejszej przestrzeni. No, to powinienem wymienić jako pierwszy pewnie. A te wszystkie urzędy, wszystko się tak wolno toczy w tym naszym kraju, że po prostu chciałoby się pierdzielnąć to wszystko, bo powiem wam, że mam takie przebłyski, że czas najwyższy skończyć już z tym, co robię, bo bardzo dużo energii, bardzo dużo czasu to pochłania. Tak jak powiedziałem, daje satysfakcję, Ale jednak gdzieś z tyłu głowy widzę, że odbijam się po prostu od ściany, a postulaty, z którymi wychodzę, nie zawsze spotykają się z pozytywnym podejściem. Wiem, że się rozgadałem. Wracam na spotkanie, idę na spotkanie. Miłego dzionka Wam życzę i jesteśmy w kontakcie. Pa!